Gdy w dwa tysiące siódmym roku jako siedemnastolatek debiutował w pierwszej drużynie Barcelony, wróżono mu karierę na miarę największych legend futbolu. Kiedy rok później odmówił selekcjonerowi reprezentacji Hiszpanii wyjazdu na Mistrzostwa Europy, uznano, że piłkarzowi odbiła sodówka i od reprezentowania swojego kraju woli wyjazd na wakacje. Gdy jeszcze przed trzydziestką zdecydował się na transfer do Montreal Impact, klubu grającego w M L S, kibice nie mieli wątpliwości. Ten chłopak zmarnował swoją karierę. Kiedy zaś po latach rozczarowań i wszechobecnej krytyki zdecydował się opowiedzieć publicznie, co tak naprawdę sprawiło, że jego kariera pognała w zupełnie inną stronę, krytykanci zamilkli. Bohaterem dzisiejszego odcinka jest Bojan Krkić, piłkarz, który miał być najlepszy. Z tej strony Konrad Szymański. Przed wami Historie z boiska. Pierwszy tego typu piłkarski podcast w Polsce. Jeśli słuchasz tego na Spotify, możesz zaobserwować mój podcast. Po naciśnięciu tej opcji nie ominiesz żadnego odcinka.
Historie z boiska. Ciekawsza strona futbolu.
dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące siódmego roku Barcelona rozgrywała towarzyski mecz z drużyną Al-Ahli. Katalończycy gładko wygrali cztery do zera i w normalnych warunkach byłoby to spotkanie do zapomnienia. Ot kolejny sparring z niewymagającym przeciwnikiem. W Barcelonie pamięta się jednak ten mecz z jednego powodu. Ówczesny trener Blaugrany, Frank Rijkaard, zdecydował się sprawdzić, jak w seniorskiej drużynie poradzi sobie złote dziecko La Masii, Bojan Krkić. Zaledwie siedemnastoletni napastnik, syn Serba i Hiszpanki, zaczął treningi w szkółce Barcelony już jako mały chłopiec. Kiedy liczba goli strzelonych przez Bojana w młodzieżowych drużynach dobiegła do, uwaga, dziewięciuset, holenderski szkoleniowiec pierwszej drużyny uznał, że przyszła już pora na poważny test. Drużyna Barcelony, która pod wodzą Rijkaarda rok wcześniej wygrała Ligę Mistrzów, wciąż prezentowała wysoki poziom, ale na złotym pomniku zaczęły pojawiać się rysy i pęknięcia. Na początku sezonu poważnej kontuzji doznał Samuel Eto'o, a zastępujący go Eidur Gudjohnsen i Javier Saviola nie spełniali oczekiwań. Mimo że wciąż gwiazdą numer jeden katalońskiego klubu był Ronaldinho, na boisku coraz częściej podawano do dwudziestoletniego wówczas Leo Messiego, a za kierownicę w środku pola śmielej łapał Andres Iniesta. Bojan miał być zatem kolejnym wychowankiem, który będzie gwarancją płynnej zmiany pokoleniowej w Barcelonie.
Drużyna Al-Ahli z Kairu była zatem idealnym przeciwnikiem, na tle którego nastolatek mógł spokojnie wejść do drużyny seniorów. Przypuszczenia okazały się jak najbardziej słuszne. Bojan jeszcze w pierwszej połowie uczcił swój debiut bramką na dwa do zera.
Saviola dominou bom, passe do Saviola, chance do segundo gol! Gol do Barcelona!
Gdy Barcelona wróciła do zmagań na krajowym podwórku, Rijkaard odesłał jednak Bojana do rezerw. Duma Katalonii w walce o mistrzostwo Hiszpanii szła łeb w łeb z Realem Madryt. Było jasne, że w takim momencie opieranie ataku Barcy na siedemnastoletnim wychowanku byłoby zagraniem zbyt ryzykownym. Duma Katalonii wyłożyła się jednak na ostatniej prostej, tracąc mistrzostwo na rzecz królewskich. Wielkie rozczarowanie było jednocześnie wielką nadzieją. Kibice domagali się zmiany, a zmiana ta miała w dużej mierze twarze Messiego, Iniesty i Bojana. Bojan Krkić został oficjalnie włączony do pierwszej drużyny i niemal od razu stał się przyczyną azjatyckiej wojenki między Barceloną a reprezentacją Hiszpanii do lat siedemnastu. Klub szykował się do wyjazdu na przedsezonowe tournée po Japonii, a młodzieżowa reprezentacja, której Bojan był niekwestionowaną gwiazdą, miała w tym czasie rywalizować w Mistrzostwach Świata w Korei Południowej. Żadna ze stron nie chciała odpuścić, a konflikt musiała rozwiązać Krajowa Federacja, która uznała, że w tym przypadku reprezentacja kraju ma pierwszeństwo, co w przypadku konfliktu hiszpańsko-katalońskiego nie przeszło bez echa. Bojan wrócił z turnieju ze srebrnym medalem i pięcioma bramkami na koncie. Z kronikarskiego obowiązku warto odnotować, że największym odkryciem i niekwestionowaną gwiazdą tamtego turnieju był rówieśnik Bojana, pomocnik reprezentacji Niemiec, niejaki Toni Kroos. Tuż przed rozpoczęciem sezonu Bojan odbył długą rozmowę z Frankiem Rijkaardem na temat nadchodzącej kampanii i roli, jaką młody Hiszpan miał pełnić w drużynie. Holenderski szkoleniowiec zapewnił Bojana, że zarówno on, jak i starszy o dwa lata Meksykanin Giovanni dos Santos, któremu również wróżono wielką karierę, będą regularnie dostawali szansę na boisku, mimo tego, że atak Barcelony straszył nazwiskami Ronaldinho, Messiego, Eto'o i sprowadzonego z Arsenalu Thierry'ego Henry'ego. Wyczekiwany przez kibiców ligowy debiut Bojana Krkicia miał miejsce szesnastego września dwa tysiące siódmego roku w meczu przeciwko Osasunie. Hiszpan wszedł na boisko w miejsce wspomnianego dos Santosa i chociaż nie udało mu się strzelić bramki, i tak zapisał się w historii klubu jako najmłodszy piłkarz Dumy Katalonii, który wystąpił w meczu ligowym, czym pobił rekord Lionela Messiego.
Słowa dziennikarzy, którzy zachwyceni nastolatkiem mówili o nim w kontekście następcy Argentyńczyka, brzmiały, co tu dużo mówić, śmiesznie, biorąc pod uwagę fakt, że Messi urodził się zaledwie trzy lata wcześniej. Mimo to porównania Bojana do Leo nasuwały się same. Obaj drobni, niscy, z podobną fryzurą, obaj wychowani w La Masii. Wyglądali na dwóch genialnych braci. Przyszłość Barcelony rysowała się w najjaśniejszych barwach. Kilka dni po debiucie w lidze przyszedł czas na przetarcie szlaków w rozgrywkach Ligi Mistrzów. W pierwszym meczu fazy grupowej przeciwko Olympique Lyon Rijkaard wpuścił Bojana na ostatnie minuty, zastępując nim oczywiście Messiego. Dzieciak z numerem dwadzieścia siedem na plecach oficjalnie zameldował się w europejskim futbolu. Pierwszy sezon Bojana w seniorskiej piłce był rewelacyjny. Chociaż Barcelonie znów nie udało się zdobyć mistrzostwa kraju, hiszpański napastnik wystąpił łącznie w czterdziestu meczach, a we wszystkich rozgrywkach strzelił dwanaście bramek. Kibice i eksperci, nawet ci, którzy nie byli przychylni Barcelonie, w większości oddawali sprawiedliwość i doceniali pracę Rijkaarda, który mądrze wprowadzał młokosa do drużyny, starając się nie rzucać go od razu na głęboką wodę. W klubie uznano, że Bojan udowodnił swój talent i spełnił oczekiwania. Z końcem sezonu zakończyła się w Barcelonie era Ronaldinho, który odszedł do Milanu, podobnie jak włoski obrońca Gianluca Zambrotta. Te transfery pozwoliły na dokonanie kolejnej symbolicznej zmiany. Zwolnione przez Ronaldinho i Zambrottę numery dziesięć oraz jedenaście powędrowały na koszulki kolejno Messiego i Bojana. Nadchodziła nowa era, era wychowanków. O Bojanie zrobiło się niezwykle głośno w maju dwa tysiące ósmego roku, tym razem jednak w negatywnym tego słowa znaczeniu. Jeszcze na początku roku selekcjoner dorosłej reprezentacji kraju, Luis Aragonés, powołał Bojana do kadry na towarzyski mecz z Francją. Gdyby napastnik wystąpił, pobiłby kolejny rekord. Tym razem stałby się najmłodszym reprezentantem Hiszpanii w historii. Debiut nie doszedł do skutku, ze względu na problemy żołądkowe, które w ostatniej chwili wyeliminowały Bojana z gry. Napastnik pozostawał oczywiście w orbicie zainteresowań Aragonesa, tym bardziej, że wielkimi krokami zbliżało się Euro dwa tysiące osiem. Atak La Roja, jak nazywamy Hiszpanów, opierał się na duecie Fernando Torres-David Villa. W odwodzie był także król strzelców ligi Dani Guiza z Majorki, a dzięki temu, że selekcjoner zrezygnował z usług Raula, w kadrze zwolniło się miejsce dla jeszcze jednego napastnika. Powołanie Bojana było więcej niż pewne.
Gdy Hiszpanie czekali na ogłoszenie listy dwudziestu trzech wybrańców Aragonesa, którzy mieli walczyć o Mistrzostwo Europy, w mediach zawrzało. Bojan odmówił selekcjonerowi i zdecydował się nie przyjmować powołania. Wiedząc o zamiarach Aragonesa, Bojan sam zadzwonił do niego i poinformował o swojej decyzji. Niedługo później wyjaśnił jej powody dziennikarzom. W ciągu ostatnich dwóch lat zagrałem w reprezentacji Hiszpanii do lat siedemnastu zarówno w Mistrzostwach Świata, jak i Europy. Reprezentowanie kraju to dla mnie wielki powód do dumy i nikt nie może kwestionować mojego zaangażowania. Zawsze z radością przyjmowałem powołania, jednak teraz musiałem odmówić ze względu na to, że jestem po prostu wykończony. Potrzebuję krótkiej przerwy. Wypowiedź Bojana nie została ciepło przyjęta przez media. Dziennikarze zarzucali mu lenistwo i brak szacunku dla reprezentacji, a rzekome przemęczenie było powodem do drwin kibiców. Aragones nie zareagował emocjonalnie, również ze względu na to, że nie brał Bojana pod uwagę jako napastnika pierwszej jedenastki. Jego miejsce w kadrze zajął Sergio Garcia, również wychowanek Barcy, grający wówczas w Realu Saragossa. Gdy nieco ponad miesiąc później Hiszpanie odbierali złote medale za zwycięstwo w Mistrzostwach Europy, Bojan oglądał ich w telewizji.
Piłkę Casillas i to już jest koniec. Espania, campeón España, muy bien, no. Czekali na to jakżeż długo, całe czterdzieści cztery lata.
Tymczasem w Barcelonie musiało dojść do kolejnej zmiany, tym razem na stanowisku trenera. Trzecie miejsce w poprzednim sezonie uznano za porażkę, a fakt, że Duma Katalonii o możliwość gry w Lidze Mistrzów musiała walczyć z Wisłą Kraków w kwalifikacjach, było dla nich, jeśli nie upokorzeniem, to z pewnością mocnym policzkiem w twarz. Z klubem pożegnał się piłkarski ojciec Bojana, Frank Rijkaard. Odejście holenderskiego trenera bardzo zabolało Krkicia. Rijkaard w pełni mi zaufał, ja równie mocno ufałem jemu. Ma wspaniałą osobowość. Moja relacja z nim była wyjątkowa. Z nikim nie czułem takiej więzi. Nowym trenerem Barcelony został niespodziewanie ówczesny szkoleniowiec drużyny rezerw, trzydziestosiedmioletni Pep Guardiola. Wydawało się, że Katalończyk jeszcze chętniej postawi na wychowanka La Masii. Po jednym z pierwszych treningów Guardiola powiedział: Na świecie jest tylko kilku piłkarzy, którzy mają w sobie ten magiczny czynnik. Bojan jest jednym z nich.
Były to jednak miłe złego początki. Guardiola niespodziewanie zaczął ograniczać rolę Bojana, coraz częściej wpuszczając go dopiero w końcówkach spotkań. Pep nie miał w zwyczaju publicznie wyjaśniać swoich decyzji. Tym bardziej, że dokonania Barcelony w pierwszym sezonie pod jego wodzą były na tyle imponujące, iż żaden dziennikarz zwyczajnie nie miał prawa krytykować posunięć katalońskiego trenera. Barcelona jako pierwszy klub w historii hiszpańskiego futbolu zdobyła potrójną koronę. Zwyciężyła w rozgrywkach ligowych, Pucharze Króla oraz w Lidze Mistrzów. Blaugrana odzyskała Mistrzostwo Hiszpanii, wygrywając wyścig z Realem Madryt z przewagą dziewięciu punktów, ale Bojan nie mógł być zadowolony. Wystąpił zaledwie w dwudziestu trzech meczach ligowych, w których strzelił tylko dwie bramki. Nieco lepsze wspomnienia hiszpański napastnik miał z rozgrywek Pucharu Króla. Zagrał we wszystkich dziewięciu spotkaniach, w których strzelił pięć bramek, w tym jedną w wygranym cztery do jednego finale z Athletic Bilbao.
And now Leo Messi, Leo Messi with a great ball forward to Bojan. Bojan's got Eto'o in the box instead. It's Bojan! three one Barcelona! What a tremendous strike!
W Lidze Mistrzów natomiast trafił trzykrotnie w dziesięciu meczach. Wielki finał, w którym Barcelona dwa do zera pokonała obrońców tytułu z Manchester United, Bojan oglądał z ławki rezerwowych i nie pojawił się na boisku. Po absolutnym zdominowaniu całego sezonu, każda decyzja Guardioli z oczywistych względów brana była za najlepsze możliwe rozwiązanie. Mijały kolejne miesiące, a sytuacja Bojana nie zmieniła się ani trochę. Uznawany był przez Guardiolę za piekielnie zdolnego, ale z niewiadomych przyczyn, gdy w końcu dostawał szansę występów, nie zachwycał. Wypadł również z szerokiego składu seniorskiej reprezentacji Hiszpanii. Pozostała mu gra w drużynie U dwadzieścia jeden. Kariera Bojana zatrzymała się na kolejne dwa sezony. Transfer Zlatana Ibrahimowicza, a po jego odejściu sprowadzenie Dawida Villi były jasnymi sygnałami Guardioli o treści wciąż szukam napastnika. Chociaż Bojan przejął po Zlatanie dziewiątkę na koszulce, już nawet kibice tracili wiarę w to, że doczekają się, aż Hiszpan pokaże, na co go stać. Sezon dwa tysiące dziesiąty dwa tysiące jedenasty uznawany jest dziś za trenerski szczyt Guardioli. Mimo że nie udało się powtórzyć osiągnięcia sprzed dwóch lat, czyli potrójnej korony, Barcelona zdobyła Mistrzostwo Hiszpanii i wygrała Ligę Mistrzów, znów z Manchesterem United. Piłkarze Blaugrany do perfekcji opanowali narzucony przez Guardiolę styl zwany tiki-taką, polegający na nieustannych szybkich podaniach i kosmicznej wręcz przewadze w posiadaniu piłki.
Po finałowym meczu Ligi Mistrzów, w którym Barcelona zwyciężyła trzy do jednego, trener Czerwonych Diabłów Sir Alex Ferguson powiedział: To prawdopodobnie najlepsza drużyna, z jaką przyszło mi się mierzyć. Wszystkie bramki dla Barcelony w tym meczu zostały strzelone przez trio nazwane później M V P – Messi, Villa, Pedro. Bojan znów cały mecz spędził na ławce rezerwowych. Kiedy w doliczonym czasie Guardiola zamiast Bojana wpuścił na ostatnie sekundy Ibrahima Afellaya, Hiszpan zrozumiał. To jego koniec w Barcelonie. Z punktu widzenia fana Guardiola jest niezaprzeczalnie najlepszym trenerem na świecie, powiedział później. Ale w naszej relacji nastąpiło kilka momentów, które bardzo mnie zabolały. Trener kilka razy nie zachował się wobec mnie uczciwie, dlatego zdecydowałem się odejść. W Barcelonie uznano, że najwidoczniej przeliczyli się w oczekiwaniach co do Bojana i bez większego żalu zgodzili się na transfer Hiszpana do Romy. Giallorossich trenował wówczas Luis Enrique. Każda drużyna chciała grać jak Barca, a hiszpański szkoleniowiec zapewniał, że pod jego wodzą Roma będzie grała na wzór ekipy Guardioli. Bojan miał być kluczowym elementem jego układanki. Enrique zdecydowanie postawił na rodaka, ale siedem bramek w trzydziestu trzech meczach sezonu to nie był wynik, który mógł powalić na kolana. Bojan nie był Messim, Roma Barceloną, a Enrique Guardiolą. Eksperyment nie wypalił, a obaj panowie zdali sobie sprawę, że muszą rozglądać się za nowym miejscem pracy. Kariera Bojana pikowała w zastraszającym tempie. Hiszpan został we Włoszech. Z Romy powędrował na wypożyczenie do Milanu, ale o sezonie dwa tysiące dwunastym trzynastym w barwach Rossonerich napastnik chciałby pewnie zapomnieć. Strzelił tam trzy bramki. W Serie A roi się od silnych osobowości. Bojan jednak do nich nie należy, pisali włoscy dziennikarze. W końcu do pogrążonego w głębokim kryzysie piłkarza pomocną dłoń wyciągnęła Barcelona. W klubie nie było już Pepa Guardioli, który po rocznej przerwie postanowił sprawdzić się w Bayernie Monachium, dlatego Bojan wrócił do Katalonii z wielkimi nadziejami. Chłopak nie był głupi. Wiedział, że po tym, co pokazywał na boisku przez ostatnie miesiące, nie ma szans na pierwszy skład w Barcelonie, więc gdy tylko pojawiła się oferta wypożyczenia do Ajaxu, powiedział tak. Miał wrócić silniejszy.
Cóż, nie wrócił. Choć w przedsezonowych sparingach Bojan grał bardzo dobrze, po rozpoczęciu rozgrywek ligowych okazało się, że kryzys trwa w najlepsze, a napastnik popadł w przeciętność. Barcelona ostatecznie zrezygnowała z próby wskrzeszenia jego kariery. Napastnik wrócił do Barcelony, ale tylko po bagaże. Ten rozdział był już zamknięty. Nie udało mu się również w Premier League, gdzie dostał angaż w Stoke City. W deszczowym mieście spędził dwa i pół sezonu, zanim znów wysłano go na wypożyczenia. Najpierw do Mainz, później do Alaves. Po powrocie do Anglii kibice tułającego się w dole tabeli Stoke naiwnie wierzyli, że może w ostatniej chwili Bojan, niczym w hollywoodzkim filmie, nagle odzyska radość i zacznie grać na miarę oczekiwań. Nic takiego nie miało miejsca. Klub rozwiązał umowę z napastnikiem na początku sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Następnego dnia kanadyjski klub Montreal Impact ogłosił, że Bojan dołączył do ich drużyny. Tym razem jednak większość kibiców i dziennikarzy powstrzymała się od szyderczych komentarzy. Wówczas bowiem świat znał już inną stronę Bojana. W maju dwa tysiące osiemnastego roku z zawodnikiem w jego domu w Hiszpanii spotkał się Sid Lowe, dziennikarz brytyjskiego Guardiana, by szczerze porozmawiać z napastnikiem Stoke o niespełnionej karierze. Nie spodziewał się z pewnością, że zamiast banalnych wymówek usłyszy prawdziwą spowiedź zbliżającego się do trzydziestki piłkarza, który zdecydował się opowiedzieć publicznie swoją historię, rzucając na nią zupełnie inne światło. Okazało się, że wszystkie boiskowe niepowodzenia miały podłoże psychologiczne. Ludzie nie wiedzą wielu rzeczy. Nie pojechałem na Euro nie dlatego, że nie chciałem. Po prostu się bałem. Kiedy miałem zadebiutować w meczu z Francją, dziennikarze pisali, że miałem problemy z żołądkiem. Prawda jest taka, że dostałem wówczas ataku paniki. Towarzyszyły mi one praktycznie od początku kariery. Wszystko zaczęło się bardzo szybko. W wieku siedemnastu lat pojechałem na młodzieżowe Mistrzostwa Świata. Kiedy wróciłem, nagle okazało się, że nie mogę w spokoju przejść się ulicą na piechotę. Każdy mnie kojarzył, każdy chciał zdjęcie, autograf. Kilka dni później zadebiutowałem w Barcelonie. Cały czas słyszałem, jak się wiele po mnie spodziewają. Minęło następnych kilka dni i gram w Lidze Mistrzów. Chwilę później strzelam pierwszą bramkę. Mija trochę czasu i dostaję powołanie do reprezentacji. To pędziło w zawrotnym tempie. I wszystko jest w porządku, do momentu, kiedy w głowie robi się taki bałagan, że organizm po prostu mówi stop.
Panika atakuje każdego w inny sposób. W moim przypadku ataki miały postać zawrotów głowy i mdłości. Cały czas, gdy czułem presję, dostawałem ataku. Kiedy przed meczem z Francją wszedłem do szatni, było okej. Dopiero gdy usłyszałem tumult kibiców i poczułem to napięcie unoszące się w szatni, zaczęło się. Wiedziałem, że nie dam rady. Zamiast na boisko powędrowałem na leżankę. Zaczęło mi się to przytrafiać coraz częściej, więc musiałem przyjmować leki. Kiedy na horyzoncie pojawił się temat euro, postanowiłem, że muszę się od tego odizolować. Nie mogę jechać. Okazało się, że o psychicznych problemach Bojana wiedzieli wszyscy w hiszpańskiej federacji. Tak, wiedział o tym trener Aragones, wiedział też dyrektor Fernando Hierro, który zadzwonił do mnie na dzień przed ogłoszeniem składu. Jechałem wtedy na trening. Powiedział, chcemy cię powołać na Euro, jak się czujesz? Odpowiedziałem, że bardzo mi przykro, ale nie mogę przyjąć tego powołania. Chwilę później byłem już na Camp Nou. Był tam też Carles Puyol, który już wiedział o naszej rozmowie. Podszedł do mnie i spokojnie powiedział: Bojan, nie martw się, cały czas będę przy tobie. Wtedy przyznałem mu się, że jestem już na krawędzi, że biorę leki. Puyol to zrozumiał. Dzień później przeczytałem nagłówek Bojan odmówił Hiszpanii. Nie wiem, co zabolało mnie bardziej. To, jak odebrano moje słowa i obrażano mnie na każdym kroku, czy fakt, że taki komunikat prawdopodobnie wyszedł z hiszpańskiej federacji. Czułem się wtedy bardzo samotny. Wyluzowanie się, uspokojenie, jakiekolwiek wyciszenie nie jest możliwe, gdy na każdym kroku słyszysz, że jesteś nowym Messim. A ja z czymś takim spotykałem się praktycznie od początku. Miałem wtedy siedemnaście lat i grałem dla takiego klubu jak Barcelona. To był wielki szok. Byłem w szatni z takimi piłkarzami jak Eto'o, Puyol, Maxwell, Iniesta. To było jak sen. Pamiętam swój pierwszy dzień. Siedziałem pięć metrów od wody, byłem spragniony, ale przerażało mnie, by sięgnąć po butelkę. Bałem się, że zrobię coś złego. Dopiero w Anglii, w Stoke, spotkałem się z pewnego rodzaju archaicznym postrzeganiem futbolu. W dobrym tego słowa znaczeniu. W Hiszpanii i Włoszech wszyscy są emocjonalni, zaczepiają cię, cały czas czujesz, że ktoś nad tobą stoi, patrzy na twój każdy ruch, śledzi każde twoje słowo. Kiedy zaczęło być o mnie głośno w Barcelonie, nie mogłem nawet pójść z przyjaciółmi do kina czy na imprezę, a byłem przecież nastolatkiem. W zagrożonym spadkiem Stoke było inaczej. Tam poczułem się z dala od mediów społecznościowych i całego tego pościgu za sensacją. Czułem, że mijający mnie na ulicy ludzie traktują po prostu jak człowieka. Piłkarze to przecież tylko ludzie, często bardzo wrażliwi, tacy jak ja. Potrzebujemy czegoś w rodzaju tarczy. Dzisiaj nawet juniorzy, piętnastolatkowie mają pozakładane konta na Twitterze. Przez to już od najmłodszych lat doświadczają hejtu i presji. To nie jest dobre.
W Barcelonie mogłem pójść na łatwiznę i siedzieć na ławce, może i do dzisiaj. Ale tak to już ze mną jest. Czasami brakuje mi cierpliwości. Chciałem grać, stąd te częste przeprowadzki, gdy traciłem miejsce w składzie. No i ta presja, z którą walczyłem przez cały czas. Włochy, Holandia, Niemcy, Anglia. Wszędzie nowe okoliczności, ale oczekiwania godne Barcelony. Zmieniałem klub i od razu słyszałem, ciekawe kiedy wróci do normalnej dyspozycji. Ale jaka jest ta normalna dyspozycja? Mimo wszystko nie uważam, że moja kariera jest nieudana. Strzelałem bramki w najlepszych europejskich ligach. Byłem mistrzem Hiszpanii. Dwa razy wygrałem Ligę Mistrzów. Pamiętam, jak po zwycięstwie nad United w dwa tysiące dziewiątym roku rozmawiałem z Thierry Henrym. Powiedział mi wtedy, że po to właśnie przeszedł z Arsenalu, żeby po raz pierwszy móc podnieść ten puchar. Wtedy pomyślałem, wow, on, jeden z najlepszych na świecie, zdobywa pierwszą Ligę Mistrzów po trzydziestce. Obok stoję ja, osiemnastolatek. Koniec końców wiem, ile jestem wart. Nie nazywam się Messi, nazywam się Bojan.